Jeżeli ktoś tu jest pierwszy raz, to witam go pierwszy raz. Witam moje dziewczyny, które są wierne już od paru lat i spotykamy się tutaj. Nazywam się Marzena Wojtyła. Mam przyjemność Was tutaj dzisiaj gościć na naszych warsztatach. Temat jest dzisiaj sprawozdawczość, ale wiadomo, że na pewno ruszymy temat inny i wiem już jaki na początek. Także serdecznie zapraszam do dyskusji na czacie, będziemy sobie rozmawiać. Pracuję, dla tych, co mnie nie znają, pracuję w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Bielsku-Białej, gdzie w tym naszym ośrodku wszystko, co możliwe mamy, jakiekolwiek zadanie. Więc jestem głównym księgowym prawie od trzydziestu lat. Cały czas na tym stanowisku głównego księgowego. Rozdział dwieście dwadzieścia, własne mieszkania treningowe, wspierane. Rozdział dwieście dwadzieścia osiem, usługi dla opiekuna prawnego. Opiekun prawny, Dorotko, to jest opiekun prawny, jeśli dotacja jest przeznaczona na refundację wynagrodzeń. Może, mo, może tak zobrazuję to. O. <clears throat> Tutaj akurat mamy dowolność, popatrzcie, ja tu rozpiszę to. Tu mamy dowolność przy opiekunie prawnym. Dostajemy pieniądz na opiekuna prawnego na podstawie zapotrzebowań. I teraz tak, on, ona przychodzi, ta dotacja do nas na początku roku, potem się zwiększa, jeżeli przychodzą nam opiekunowie. I mam na przykład u siebie w budżecie powiedzmy trzy tysiące, prawda? Trzy tysiące mam w budżecie, trzy tysiące. Nie wiem, co zrobiłam. Trzy, dobra. I to jest dotacja, paragraf dwadzieścia dziesięć, czyli to jest rządówka na zadanie zlecone, już nie dwadzieścia trzydzieści, tak.